Złoto tak zwane, opór załączamy.
Cześć chłopaki.
No i widzowie, ile zero... Dobry.
Kij za szwanc.
Ja przyszedłem, bo mnie sąsiad gadał, że wy mata trochę czasu i mata sprzęty,
No teraz to powiem panu dużo czasu mamy, no bo to kurde teraz rzepak będzie sprzedawać cały dzień wolny, no nie?
abyś tam mnie pomogli nieodpłatnie.
<laughs> Zależy w czym, no bo tutaj wie pan nieodpłatnie, no.
No trzeba by było, bo mam nieużytek, mnie zarasta, trzeba by było ogarnąć pole.
Panie!
No to wie, a daleko ma pan ten nieużytek, to możemy przejść nawet na piechotę i zobaczyć, jak pan chcesz teraz.
Proszę pana, no tutaj zaraz, to pan nie wie, gdzie mam pole.
No to dobra, to pan, mamy podejść czy jak?
Panie!
Podejść, zobaczyć co to.
Niech się nie za na robocie, to i tak panu nic nie pomoże.
Pan odejdzie troszeczkę, bo ja tylko bym sobie zakrył przyczepę i możemy polecieć, bo tu deszcz pada, to wie pan.
Ja mam, poczekaj, ja mam mapę w tym.
Dobra, to pan prowadzi do tego pola i zaraz zobaczymy, a co tam by trzeba było zrobić?
Tylko ja mam okulary słabe, weź mapę ty poprowadź.
Pokaż mi to, Karol.
No.
A to jest to pole koło naszego. A to co tam jest?
Ja to jakieś gówno to.
Tam jest pole i to trzeba będzie, nie wiem, albo jako orku, albo broną, ja nie wiem, bo już, ja nie wiem.
To jakiś nieużytek, czy co w sensie, że...
Albo ten kultywator, no byśmy podeszli, zobaczyli, tylko kurde mnie na głowę pada.
Dobra. To tu pan uważaj na tę rolę, żeś pan się nie poślizgnął, bo tu deszcz pada dzisiaj, to wie pan jak to jest.
Na co uważać?
No już pan przeszedł, się pan nie wywalił, to nie ma problemu już teraz, nie ma na co uważać.
A on nie idzie z nami?
Znaczy, no teoretycznie miał iść, ale czego nie idzie, to już wie pan. <laughs> On jest dosyć leniwym człowiekiem, także ciężko, ciężko mi tutaj opowiedzieć, dlaczego on nie idzie.
Panie!
A,
To.
chyba go słychać.
Wie pan co? Ja zaraz zobaczę, co pan na tym polu masz.
Ja tam mam różne rzeczy.
Ale to co, pan to uprawiasz i pan maszyn nie masz, żeby to zrobić, czy na jakiej zasadzie to
A ile pan
Nie mam
działa, że...
masz lat, kurde?
siły.
A, no wszystko jasne.
Lata 87.
A chcesz pan się zmierzyć ze mną?
Nie będę się zmierzał.
Ej.
Coż to kurde jest za znak?
A co ty... Co to jest za znak, bo tak powiem pan, że...
A to moja konkubina kiedyś postawiła.
<laughs> Rozumiem.
O ja pierdzielę, ty.
Dobra. Tu jest to pole, tak?
No porósł poplon, teraz trzeba zrobić go.
Co to kurde jest za gówno? To jest poplon, to jest panie kurde chwast.
Wie pan co, tu nie ma poplonu, bo tu jest po prostu ściernisko.
To już poplon.
A to pan to dzierżawił komuś, czy jak?
No ja dzierżawiłem niby, ale też już teraz nie dzierżawię, bo nie mam siły.
A może się dogadamy, może my byśmy teraz to dzierżawili.
Nie, trzeba mi zrobić.
Czekaj, Karol, to może zrobimy mu za darmo. Podbudujemy sobie reputację u niego i spróbujemy...
Tak, za darmo.
A, za darmo trzeba i tak robić. To wie pan, no...
A to nie, to my za darmo to nie robię.
U nas...
Mi sąsiad powiedział, że wy jesteście dobre dusze.
<clears throat> Proszę pana, u nas za darmo to i w mordę się nie dostanie.
Tak. Karol żartuje, taki żart. U nas obornik sporo kosztuje tak naprawdę, bo jest bardzo jakościowy, żeby tutaj położyć.
To bez obornika, bo mam poplon.
No i
Gdzie tu masz poplon, jak to są chwasty?
No jest chwasty, to rzepak odrasta.
Człowieku, człowieku, co ty
bez
To rzepak
mówisz?
obornika po prostu panu to gruberem tu wjechać.
odrasta. To rzepak odrasta, bo tu 4 lata temu rzepak był.
To gruberem panu to po prostu wjechać bez obornika zrobić?
Z obornikiem.
A, no to nie wiem, że pana raz z obornikiem, czyli z obornikiem mamy robić, tak?
To Michał, no to za darmo ja nie.
No najlepiej. Ale to nieodpłatnie, proszę.
Wie pan, obornik trochę kosztuje i gruberowanie, paliwo.
Dobra, to ja zapłacę. Ja bimber trochę zrobiłem. Literek bimberku na test przyniosę.
Dobra, Karol, to dlatego pana no miły się wydaje, może za darmo zrobimy, no nie?
No, miły się wydaje za darmo zrobić i
No.
Pan tylko da za obornik ile pójdzie, za tonaż po prostu, a resztę...
będzie. Nie, no tego literka dam.
Ja powiem wprost, zaliczki poproszę 2000 i później będziemy się...
Karol.
Chyba będę musiał komuś w dzierżawę znowu oddać to pole.
A.
Dobrze, proszę pana, to my to dzisiaj zrobimy za darmo.
Oż.
Pana za darmo. Proszę pana, Pana, proszę pana.
A, bo to żarty idą, a człowiek za darmo chce zrobić.
Za darmo zrobimy. Obornik też nasz. Nie musi pan płacić za obornik, proszę pana.
Całkiem nic, ale już ja teraz bimberku też nie chcę dać.
Panie Nesquik.
Nic, nic, my to zrobimy. Na kiedy chce pan mieć to gotowe?
Teraz.
To my pojedziemy rzepak sprzedać i już ten.
No to panie Nesquiku. My zaraz, kurde, zaczynamy robotę.
Dobrze, to umówieni. Wieczorem do odbioru będzie pole.
Na zdrowie!
Jak nowiutkie. Do widzenia.
Co?
Na zdrowie powiedział. Podkręty z trutem. <laughs> Bo nawet nie za bardzo chcę. Dobra, wyjeżdżamy. Kurde, on się Mustanga boi. Ktoś jeździ. Aha, no tak to gówno widać, kto tam jechał, ale jakaś baba z chłopem to... <laughs> Boże, logiczne. Jechała tutaj, ta starsza pani wzięła jakiegoś wnuka albo męża swojego i pojechali. <laughs> Ja się tak bał, że to Janina. <laughs> Nie no, widzowie, jajca. Dlatego ona tutaj stała i czekała na niego, a nie, że jemu się wydawało, że ktoś nas obserwował. Hit. <laughs> Oj, widzowie, Karol to naprawdę, on jest tak przewrażliwiony. Ej.
Na polu, cisza, spokój, relaksik, pojeździsz sobie z rozrzutnikiem w to i z powrotem. On się boi. No tak to by, znaczy to i tak, wiecie, nie zrobimy rozrzucania jorki na raz, bo nie mamy drugiego ciągnika, który jest większy i który podoła temu zadaniu. No ja będę musiał sam to, widzowie, ogarniać. Mniej więcej. Dobra, zajedziemy sobie. To pole jest takie, kurde, bardziej widzę, że na ukos. Chyba, bo tu jest taki zakręcik delikatny. Dobra. No i błoto trochę jest, także też ta akcja nie będzie jakaś pewnie nie wiadomo jak przyjemna. Ale mam nadzieję, że uda nam się to ogarnąć. Przynajmniej szybko. Im mniej paliwa spalimy, im mniej obornika zużyjemy. Zresztą po tonie obornika to możemy liczyć tak, jakbyśmy sprzedawali. Ile, widzowie, jego tutaj pójdzie, no nie? Światła se włączę, bo ty kurde bez świateł tak trochę lipa jest robić. Robił całą szerokością? No, w tych krzakach to też powiem wam, że ta robota nie jest jakaś mega przyjemna, tak szczerze. W krzakach, chwastach bardziej, ale to też ginie pod kołami, widzę. No tu faktycznie, no jest kawałek pola, ale jakbyśmy to poletko udało nam się na przykład dogadać z gościem, jakiś dobry kontakt złapać, bo on to chce gdzieś dzierżawę oddawać, to byśmy połączyli sobie tamto nasze pole po lewej stronie, polem tym od tego gościa, tylko to już wtedy trzeba było kupić, no chyba że w dzierżawę by się dało wziąć i miedzę zaorać. Co jest?
Gościu!
Dzień...
Gościu!
Dobra, koniec żartów.
Wysiadaj! Chcesz do tej pytę?
Dobra, dobra, powoli.
Wysiadaj!
Wysiadasz czy nie?
Wysiadaj! I słuchaj, na przywitanie.
Pani Janino.
No.
Ała! Pani Janino!
Dobrze, dobrze, muchomorek.
Trzymam go, Janina.
Trzymaj go! I teraz patrz.
Udusić, poddusić go?
Ej.
Cholera jasna, czekaj, muchomor, ja biorę rozpęd niego.
Ej.
Bierz rozpęd, no, bierz rozpęd.
Biorę rozpęd z kilometra.
Podduszam go delikatnie.
I...
Poczekaj, ała!
Dobrze. Dobrze.
No. Dobra, muchomor.
Bierzemy go do stodoły?
Bierzemy go na siedzibę. Stodoła spłonęła, musimy na to drugo. Za granicę.
Słuchaj, mam podejrzenia, jak to stodołę. Byliśmy w okolicy. Widzieliśmy dwóch łebków, którzy się kręcili, kurde.
Kto?
Jeden był bardzo podobny do niego.
Pani Janino. Pani Janino.
Tak? Stodołę on mi spalił?
No.
Pani, nie! To nie my!
To może ja go teraz spalę, co?
Nie!
Brawo, brawo, brawo.
Nie! Nie! Nie!
Mam go podpalić?
Porozmawiajmy. O.
Dobra.
Poprawić mu?
A słuchaj, a ten... A podgrzybek już znalazł tego drugiego? On w chałupie siedzi.
Nie. Jeszcze nie.
Dobra.
Matko Bosko. Pani Janino, co pani wyprawia w ogóle?
Tak, po grzybku. Zwracam się. Czekaj.
Mój nos.
Cicho.
Nikogo nie ma w domu podobno.
Czyli nie ma go w domu? Kurde, obserwowałam, to właśnie był. Dobra, gdzie jest ten drugi?
Panie Janino,
Nie wiadomo.
Michał!
dogadajmy się. Dogadajmy się
Gdzie jest Karol?
w domu, ale dogadajmy się.
W domu go nie ma.
Dobra, ja mam dla pani ofertę nie do odrzucenia.
Ja mam pomysł. Wrzućmy go do beczki z kwasem.
Co?
O, to jest dobre.
Nie! Co? Nie, nie, nie.
Dobre.
Nie.
Do beczki z kwasem.
Ale poczekaj, bo Michał chciał coś zaproponować. Co gadałeś, Michałku?
Pani Janino, skończy pani z tą gangsterką. Widzowie zaproponowali dobry pomysł, pani po prostu nam na przeprosiny kupi jakiś ciągnik i o wszystkim zapomnimy. O tym porwaniu zapomnimy i o tym wszystkim, bo
Dobra, wstań.
Karol ma nagrania, Karol ma dokumenty i widzowie mówili, że jak pani się na to nie zgodzi, to mamy iść na policję i to wszystko przedstawić.
Dobra, już dobra, gościu, już zamknij pizdę.
Muchomorek, zaśpiewaj dla Michała piosenkę. Kapuś, kapuś, inaczej to.
Inaczej 60, bez skrupułów, sprzeda najlepszego ziomka. Dobra, Michał, już zamknij pizzę. To ci tyle mogę powiedzieć.
Dobra, to jak robimy, panie Janino, bo byśmy się dogadali, czy nie? Ja zapomnę nawet o tym, co dzisiaj.
No pewnie. A to co, chcecie tego? Fenda czy Case'a?
Pa! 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 Pa!
Możesz mnie tak nie trycać?
<laughs> Słuchaj, ja ci zaraz do beczki z kwasem wrzucę.
Ej, Muchomorek, wiesz co?
Pani...
Chodź na słówko.
No.
Ty.
Walił mnie po plecach normalnie.
Ja im kupię Fenda Vario 1000 albo Case'a tego na gąsienicach i żeby oni się ze mną już pogodzili.
Idiota.
Ja bym ich zabił.
Serio? No dobra, to zróbmy tak jak ty mówisz.
Nawet teraz. No. Dobra, to dawaj. Bierzemy go tylko tam do tego, do laboratorium.
Znaczy... To co, to jak?
I sprzedamy nerki i tego, i
Co robimy?
No to chodź, Michał, pojedziemy ten.
serce i wątrobę. Wysiadaj.
Wysiadaj.
Oddaj. Co to się nie ten? Co to nie jedzie?
Chodź po...
Co tu jest zablokowane?
To jest blokada przeciwko
<laughs> Człowieku, tu jest Face ID, kurde, włączajku.
Jak to zgasiliście? Jak to zgasiliście?
kapusiom.
Tu jest Face ID. To jest tak jak w iPhone'ie, musi ci twarz wykryć, żeby odblokować.
Słuchaj. Michał, chodź, pojedziemy do salonu, wybierzesz sobie nowy ciągnik.
Panie, no ale ja nie chcę nowego ciągnika, po prostu ja mówię naprawdę, żebyśmy się dogadali jakiś starszy, nawet kupić taki do 100 tysięcy.
Dobra, no to starszy pojedziemy wybrać, chodź, jedziemy. Ej, Muchomorek za fajne miejsce.
Ale
Jaki debil, kurde. Proponuję mu salonu, a on nie chce.
znaczy nie z tym muchomorkiem to ja
Chodź, jedziemy może do laboratorium, gdzie tworzą te ciągniki, co?
No.
nie będę jechał do laboratorium. Ja z muchomorkiem tym nie będę jechał nigdzie.
Janina, przytrzymaj go!
Dobra.
Nie.
Przytrzymaj go tam, pleców.
Nie, no, nie chcę się wyrwać pani, bo zaraz pani krzywdę zrobię.
Dobra. 3, 2, 1.
Chciałem odskoczyć. Ile pani ma siły?
Czekaj, przejadę go.
Pani, no nie pozwoli pani na to. Nie.
Przyjadę go, poczekaj.
Dobrze, tylko z rozpędem.
Pani Janino, no. Ja pierdzielę. Co wy robicie? Czemu pani porwała w ogóle wtedy Karola? No o co to chodzi?
Dla jaj.
Jak dla jaj? A mnie? Po co tutaj? O co to chodzi?
No tobie ciągnik chcę kupić.
Janina, weź mu czy ja mam to zrobić? Strzykawką na ten, żeby zasnął.
Nie, nie, nie.
Dobra, to czekaj, wezmę.
Nie no, Karol ma dokumenty, pójdziecie siedzieć, naprawdę.
Albo na uspokojenie najpierw mu dam.
Pójdziecie się... Pani Janino, muszę pani podejść na chwilę ze mną? Może pani podejść na chwilę ze mną do tyłu bez tego muchomora?
No to chodź, a mogę dać ci zastrzyk jeden?
Nie, pani zabierze to. Wyrzuci pani to przy mnie.
Ja dam mu na uspokojenie.
Pani...
<laughs>
Będzie spokojny teraz.
Co to jest? Co to jest za...
Nie będzie szalał.
Ja poczekam tu, rozmawiajcie.
Dobra, gadaj.
Widzę dwie Janiny.
Dobra, gadaj.
Pani Janino, zrobimy tak. Karol ma nagranie, dokumenty, siedziby i wszystko. I on, jak ja nie wrócę, i tak pojedzie na policję, panią zamkną i tego muchomorka też. Ale możemy inaczej zrobić, że po prostu pani kupi nam na przeprosiny ten ciągnik i ten, i co ja mówiłem? Że ten zamkniemy tego, no te nagrania wszystkie tam, bo tego muchomorka pójdą i pani wróci jako sąsiadka nasza.
Widzisz, nawet z takiej rzeczy próbujesz wywiązać sobie korzyść materialną.
To jest zwykły pozer i menda.
I kręci mi się w głowie, pani skończy z tą gangsterką.
<laughs> Wrzućmy go do rzeki.
Dobra, Michał. Całą dokumentację, filmy, zdjęcia macie wykasować. Rozumiano?
Dawaj tego do rzeki.
No, da panią tak, ale do tego muchomorka zostawimy i go wsadzimy.
Nie, na wszystkich usuniecie. A jak nie? Muchomorek, dawaj drugi lek.
Tak?
Ale co wtedy?
Usypiający?
Ale co wtedy?
Co?
To się co?
Mam.
Wtedy wyjeżdżamy do laboratorium.
A może ten kwas od razu wpuścimy?
Ale jak usuniemy, to pani kupi nam ten ciągnik i co?
Ojejku, drogi ten ciągnik ile?
To tak do stówy chociaż, nie wiem.
I to wystarczy?
Jeżeli pani skończy z gangsterką, to tak.
O, czekaj, dam mu jeszcze uda usypiający, niech śpi.
Dobra, ale jak ktoś muchomor, to ja mu kupuję ten ciągnik, będzie spokój. Będziemy mogli biznes robić.
<laughs>
Dobra, chodź, on nie będzie pamiętał.
Dobra, to skończyłem już.
Wierzyć. Michałowi musiało się coś popieprzyć, zresztą widzieliście, w jakim on jest stanie. Ja chyba zadzwonię w ogóle po policję, bo to jest nie do pojęcia, co tu się dzieje na tej wiosce. O szkur... Ja pier... Zamykam bramę, chowam się. Widzowie, wchodzę tu, wchodzę tu, wchodzę tu. Przy...
Widziałam cię, gdzie jesteś?
O kur... O ja pier...
Co myślałeś, że się schowasz? Dobra, Michał załatwiony, teraz pora na ciebie.
Ale o co ci chodzi? Odsuń się ode mnie.
Chodź.
Odsuń się ode mnie.
Słuchaj. Szczerze ci powiem, że jako jedyny od początku mojej kariery dałeś radę uciec z mojej kryjówki.
No. To dawaj kasę za to.
I za to szacunek, ale za to, że spaliliście mi stodołę,
To akurat nie byłem ja.
to te gospodarstwo też spłonie.
Dobra, słuchaj. Dobra, jest nas dwóch na gospodarstwie, nie? Jestem ja i Michał, nie?
No.
Podpowiedź, to nie ja podpaliłem, to stodołę.
Tak to.
Nie powiem. Jakie będę miał z tego benefity?
Dobra, wiesz co ci powiem?
No.
Ty nawet z mordy wyglądasz jak taki bandziorek. Możemy dać ci ksywę na przykład. Właśnie o, bandziorek, to ksywę.
Ten z serialu?
No. No mi przypominasz. I mało tego, udało ci się uciec z stodoły, więc jesteś cwany.
Okej. No.
No to co, Michał, menda?
No i Michała trzeba, że tak powiem, ci ukatrupić.
Tak. Albo no nie wiem, dobra, ja mu dam ten ciągnik.
Złoczyńcę.
Ty, ja mu mówię, kazałam mu sobie wybrać.
Jaki o właśnie, on gadał mi coś o ciągniku. Co zrobiłaś mu na polu, powiedz?
No bo on chciał się pogodzić w ogóle. Ty, dałam mu jakieś leki uspokajające.
Czy muchomorek mu dał?
No ale on powiedział, że coś było strzykiwane.
No tak, muchomorek tam coś, ale to na uspokojenie.
Mhm.
Jakaś melisa czy tam coś. Dobra, słuchaj. <laughs> Ja mu mówię, wybierz sobie ciągnik Fendta nowego, 1000 Vario, czy tam Case'a. <laughs> A no i mówi, że on używany do 100 tysięcy. No to kurde, no dobra, nie?
Ale, Janina, coś ci tylko powiem, ale jaja.
Co?
Widzowie, bo ogólnie tak, zamówiłem sobie materac do łóżka, nie? I miał być na wtorek, dzisiaj nagrywamy, jest czwartek. <clears throat> No i ja pisałem na stronę, nie? Kiedy będzie, bo mówię, miał być we wtorek i mi baba napisała, że mają opóźnienia w magazynach, że dopiero na 30 stycznia będzie.
No.
Ja patrzę, już dostałem powiadomienie, zapraszam po odbiór zamówienia, pamiętaj o potwierdzeniu zakupu. Zajebiście widzowie, dzisiaj odbieram. No teraz. Zajebiście. A dobra, sorry, wracając do tematu, Janina, bo poczułem się zbyt pewnie w twoim towarzystwie.
No, no, no.
Weź mnie zostaw. Ja wiem, że...
No dobra, no wracając do tematu, słuchaj, ty jesteś cwany i w ogóle. Udało ci się spierdzielić to, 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 tamto.
No jasne.
A może nie chcesz ze mną współpracować?
Pewnie, że chcę, Janina, tylko warunek mojej współpracy jest jeden, okej?
No.
Tak, musimy pozbyć się Michała i gospodarstwo przejmę ja z tobą. I razem będziemy gospodarzy, ożenimy się.
Oj.
<laughs> Dobra?
Nie.
Dawaj go do jakiegoś, kurde, nie wiem, do wora, do rzeki rzucimy.
Znaczy nie, ten element mi się podoba, tylko ten drugi mi się nie podoba.
Nie no, żartuję. <laughs> Może się ożenimy, bo zapomniałem ci powiedzieć, ale od dawna mi się już podobasz.
No nie, to mi się nie podoba. Dzięki, ale dzięki.
No, ale nie, no dobra, powiem ci tak, Michała nie będziemy się pozbywać, bo no ja tu z nim te gospodarstwo mam i tak dalej, ale może ja się przeprowadzę do ciebie.
Dobra, chodź się całować.
<laughs> Co? Ja żartuję, ty!
Chodź. Chodź.
Ja żartuję, <laughs> ja żartuję! Żartowałem, Janina, żartowałem, tylko dobra, ustalmy taką wersję.
No.
Ja nie chcę z tobą mieć problemu, bo powiem ci wprost, chciałem na ciebie dzwonić na policję, no przyznam się. Chciałem na ciebie dzwonić na policję, <laughs> ale nie zadzwoniłem, no.
Ale po co?
Bo, słuchaj, ja, dobra, porwałaś mnie, okej, bałem się ciebie, <laughs> nadal się boję, jak stoję naprzeciwko ciebie, bo... Ale <laughs> jakby nie patrzeć, dobra, ryzykuję. Dobra, my się lubimy, chcesz Michała, atakuj, dobra, a my się będziemy lubić, dobra?
No, ale... Ty...
A gdzie jest ten muchomor, kurde?
A ten ciągnik to naprawdę za 100 tysięcy mógł kupić?
Ty, nie wiem, jak się z nim dogadywałeś.
Dobra, ale słuchaj.
Ty mu nie podpowiadaj.
A ja mu nie będę podpowiadał.
No.
Ja mu nic nie będę podpowiadał. Słuchaj, ja nie jestem taki, powiem ci, pazerny, żeby do ciebie mówić, no kup mi ciągnik za nie wiem, za 100 tysięcy.
A szczerze, to naprawdę jest pazerny. No tak do mnie podchodzi i bezczelnie mówi, ty Janina,
Tak wprost?
no mówi tak, wybaczę ci, że chciałaś nas zrzec za ciągnik 100 tysięcy.
A to ja myślałem, że to ty może, <laughs> nie wiem, zaproponowałeś, że ciągnik kupisz za 100 tysięcy. A to ty co on w sposób bezczelny podszedł do ciebie i powiedział, no, Janino, na wybaczenie ciągnik za 100 tysięcy możesz kupić, tak?
No.
To ja ci powiem wprost, ja od ciebie ciągnika nie wymagam.
Tak, no ale to dla mnie to jest, wiesz co, podejrzane? Że on jakby swoje życie, zdrowie i w ogóle wycenił na 100 tysięcy, to też jest dosyć zabawne.
Znaczy nie, ja ci powiem tak, ja od ciebie nic nie chcę, tylko jedno chcę.
No.
Porwać Michała, żebyś porwała Michała razem z Muchomorem do jakiejś nowej siedziby. Albo widziałem też są takie nowe sposoby, że do kwasu wrzuca się.
Mamy taki.
Da się to zrobić?
No.
Nie no, żartuję oczywiście, żartuję. Tylko wiesz co?
Dobra, ale porwiemy spokojnie.
On... Nie, <laughs> żartuję. Tylko chodzi mi o to. Czy podasz mi rękę i będzie wszystko w porządku? O kur... ty. A skąd tu policja? Ja nie zamawiałem. Powiem, że ja nie zamawiałem.
Ja też nie zamawiałam. To jak ty nie zamawiałeś, ja nie zamawiałam, to kto
Dobry?
Dobry.
A kto zamawiał?
zamówił?
Dostaliśmy zgłoszenie.
Od kogo?
Proszę pana, my tu nie zamawialiśmy.
<laughs> Nie, ja nie zamawiałem.
Proszę otworzyć furtkę, kto jest właścicielem tego auta.
A to moja kumpelka, moja przyjaciółka.
Ja.
To pani się rozwala przez wieś takim autem.
Co?
Tak.
120, 130 na godzinę w to i z powrotem.
No proszę mi nie ubliżać, proszę pana. 120 to pan może jeździć tą swoją kurwą kijanką.
<laughs> O, jakie słownictwo.
Wie pani co? Nigdy nie słyszałem nic tak dobrego jak dzisiaj. Ale i tak musi być mandat.
No to ja nie wiem, no to nie moja sprawa, tak?
Rejestracje z przodu i z tyłu gdzie się podziały?
Ale czekaj, oni cię złapali na gorącym uczynku, że on chce mandat, co to w ogóle ma być?
Proszę pana, mandat to sobie pan wystaw, bo mnie pan nie złapał na zimnym uczynku.
No.
Proszę panią, a rejestracje gdzie są od auta?
Panie Irokezie!
Proszę pana, na podwórku te rejestracje mogę nawet do dupy mieć przyczepione.
Panie Irokezie, mam pytanie.
Proszę dowód.
Ale proszę pana, w ogóle
Dowód
Zaginął mój
to...
rejestracyjny od auta.
kolega Michał.
Won z prywatnej posesji, proszę pana, na prywatnej...
To jest pierwsze primo, właśnie.
Ja tutaj stoję z Mustangiem, rejestrację zdjęłam, bo robię mu zdjęcia i wstawiam na taką stronę goodsamochody.pl i tak dalej. I proszę pana,
Dobrze, dowód bym poprosił od tego auta. Dostaliśmy wezwanie, muszę wszystko
Nie ma.
ale pan nie będziesz mi inwigilował samochodu na prywatnej posesji.
posprawdzać.
Ja jeszcze raz panu mówię, won, bo zacznę do pana strzelać.
I to w sposób agresywny.
Pani w ogóle powiedziała, proszę dowód od auta. Chcemy potwierdzić, czy samochód nie był kradziony.
O Jezu.
Proszę pana.
Nie muszę, ale dam.
Wypad z mojego...
Masz.
Wypadł z mojego pierwsze primo podjazdu tutaj.
To dziwne.
Nie na to twoje auto?
Panie Karolu.
Moje.
No.
A czemu tu jest to jakiegoś chłopa zarejestrowane to auto?
Bo to jest do mojego konkumenta.
Dowód się zgadza, ale to...
No ale i co z tego? No i co, Janina sobie nie może poruszać się?
Bo to, proszę pana, jest do mojego kochanka.
Aha, wszystko jasne, no tak się zastanawiałem. No dobrze, to wie pani co, no blachy trzeba będzie założyć. To jest podstawa.
No na podwórku nie muszę, na podwórku to proszę pana, zaraz jak będę chciała, wie pan ile jedna opona tutaj kosztuje do tego samochodu?
No ale to...
2000 sztuka, a ja na tym bruku tu stanę, ręczny zaciągnę, będę gumę paliła, wie pan, aż będzie się kotłował dym i ludzie na wsi będą dzwonili na 112, mówią, numerze alarmowy papieża wybierają u nas na wsi i tak się kotłuje, a ja powiem nie, to ja palę gumę i te opony za 2000 zł sztuka, czyli 4002 spalę na tym bruku, proszę pana.
Ręczny. Pójdę z dymem.
Spalę na tym bruku, żeby na wsi myśleli, że papieża wybrali.
A ja to wszystko nagram i wrzucę do sieci.
Proszę panią, ja mówię, że mają być mówię, że mają być blachy na auto założone, a nie interesuje mnie, co pani sobie będzie robiła na swojej posesji.
Bo, wie pan czemu? Bo na własnej posesji. Nie, ale proszę pana, dobrze, obiecuję panu, że jak będę paliła tą gumę na tym bruku, założę blachy. A na początku blach napiszę JP.
Panią, druga kwestia, są ograniczenia prędkości na wsi. Są ograniczenia prędkości na wsi i my tu się zaczaimy gdzieś na panią.
Dla mnie nie ma.
Zobaczymy, czy będzie pani taka cwana, jak złapiemy na gorącym uczynku.
Dobrze, proszę pana, ale jak się będzie pan na mnie czaił, to proszę pana, proszę mnie nie łapać poniżej 200, bo byłoby to dla mnie obelgą.
A dla mnie nie ma.
A panie Karolu, proszę sobie, jak pan wyjeżdża z pola, tym zasranym gnojowarzem,
Tak? <laughs> O, wypraszam sobie.
rozumie pan, to trzeba go czyścić.
Na polu, czym mam go wyczyścić na polu? Panie gnojówko.
Szczoteczkę do zębów pan sobie weźmie.
No. Panie gnojówko, wypadł stąd.
A przyczepy coś było wożone dzisiaj? Bo też widzę, że chyba jakieś uwalone.
Gnój.
Tak, Michał gnój woził, proszę pana.
Ogólnie.
Gnój wozili.
Tak?
Na komendę.
I co, i na drodze są ślady? No, uwalona cała droga. To będzie mandat za zanieczyszczanie. Dalej pan chce cwaniakować? Gdzie on jest?
<laughs> On to nie wiem, ale wiem, gdzie pana radiowóz.
Gdzie on jest? Służbowy. Pytanie, gdzie on jest?
Rozbawiło mnie to.
Proszę wyjść. Panie Karolu, proszę wyjść, nie zrobię panu krzywdy.
Ale ja nie wiem, czy ja panu zaraz nie zrobię.
Janina, spieprzamy szybko.
Wsiadaj, wsiadaj.
Gdzie on jest?
No, odpalaj, jedź.
Nie odjeżdżajcie.
Do tyłu, dawaj. Dobra, raz, raz, szybko, spieprzaj, spieprzaj, spieprzaj,
Wyciągam broń.
Tara mnie goń, bo nie
szybko, szybko,
Strzelę w opony.
mam tablic!
szybko!
Strzelę w opony.
Szybko
Strzelę
Tara, nie mam
strzelaj!
w opony.
tablic!
Strzelaj, gościu, strzelaj!
Ręce do góry.
Jedź, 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 jedź!
Nie trafi.
Ja pierdzielę.
Nie chciało mi się z tym człowiekiem już temacić.
Petełachem, nie?
Pieprzyłem mu do tego, do wody <laughs> radiolkę.
<laughs> Chciał.
Ale widzowie jajca, ale jajca. No nie sądziłem, że ja dzisiaj...
A znasz taką piosenkę?
Ty, ale co?
Znasz taką piosenkę?
Janina, ja nie wiem, co by powiedział Michał na to, że ja z tobą teraz zacząłem się kumplować.
Nie wiem. Nie wiem, a znasz taką piosenkę?
Jako?
Taką, że na przykład jedziesz samochodem i mówisz: omijam driftem biedę!
O!
Omijam driftem biedę! Widzisz?
Coś tam... To pijana, bogata w promile. <laughs>
No to tak leci właśnie.
Dobra, widzowie, dziękuję wam za oglądanie odcinka. Jadę z Janiną do baru napić się, kurde, nie wiem, piwka za przyjaźń, nie? Popatrzę, że z Janiną już jestem, kurde, za pan brat, nie?
No.
No, także trzymajcie się, widzowie, i pozdro. Na razie.
Cześć.